Nie tak dawno kręciliśmy z Witkiem Nogajem kuchnię jesienną. Dzisiaj będziemy kręcić kuchnię zimową. Jedziemy, jestem teraz w Solinie, bo tutaj Witek mieszka. Jedziemy na górę Jawor. To jest praktycznie mój ostatni, ostatni dzień pobytu tutaj w Bieszczadach. Jutro wyjeżdżam. Trzeba wracać. Kupę materiału zgromadzonego, fajnego. Robota czeka, jakieś inne wjazdy. No ale dzisiaj jeszcze korzystamy z pięknej aury. Tutaj przed nami powstaje kolejka gondolowa nad Soliną, gdzie super atrakcja. Witek to mój przyjaciel od wielu lat, myśliwy koła Jeleń Wołkowyja. To jest ten z tych przyjaciół niezawodnych. Zresztą wszyscy tu w Bieszczadach to są przyjaciele niezawodni. Wystarczy telefon, prośba, jakiś pomysł i już robimy. Dwa słowa, już Witek organizuje. Kociołki, nie kociołki, już jedziemy w góry. Że to w tym wszystkim jest najfajniejsze, że są tacy ludzie, że tu nie ma, nie da się, nie można, nie ma czasu. To jest tylko kwestia godziny umówienia się i już jedziemy. Tu gdzieś sobie zaraz znajdziemy miejsce. Ja prosiłem Witka, żeby to było gdzieś właśnie nad wodą, żebyśmy mogli zrobić ten pokaz kuchni zimowej. Robimy przygotowania, jesteśmy nad Soliną, idealnie nad Łęgiem. Tu mieszka pułkownik Pawłusiewicz, ale to Wiciu potem poopowiada. Teraz robimy przygotowania.
Witamy Państwa. <clears throat> Daszbur. W poprzednim odcinku byliśmy u stóp góry Jawor. I teraz to spotkanie też organizujemy u stóp góry Jawor, ale z drugiej strony. Z drugiej strony jesteśmy przy Zalewie Solińskim, w przepięknych terenach, w progach ośrodka wypoczynkowego Rewita, Agencji Mienia Wojskowego. Gościmy tutaj z wielu powodów. Raz, że ośrodek jest jakby na terenie naszego obwodu. Spotykamy się w tym gronie, w tym samym gronie, co poprzednio, tylko z tej drugiej strony Jaworu, więc Tadeusz, Władysław i moja skromna osoba.
No nie taka skromna. Tak. Zasłużona. Już teraz zasłużona, bo już
Ja szczególnie mam tutaj sentyment do tego miejsca, do tych terenów. Tutaj jakby takim no, wzorcem jest, stąd pochodzi, tutaj widzimy kamerą, później przejedziemy na inne ujęcie, pułkownik Pawłusiewicz, jego zacna hodowla gończych polskich. Więc to jest kawał historii tego człowieka i my chcemy jakby tutaj no, nawiązać może do tego, ale od strony takiej gastronomicznej. Czas jest taki, jaki jest. Piękna zima, cudowne <laughs> widoki. No i znowu jeleń na rozkładzie. Dzisiaj menu mamy takie troszeczkę zimowe. Wiadomo, z różnych powodów, z różnych względów te polowania, nasze zbiorowe spotkania nie odbywają się, ale może w przyszłości proponuję właśnie coś takiego, co jest szybko, aczkolwiek bardzo, bardzo fajne, pożywne. Szaszłyk z jelenia. <clears throat> Użyliśmy tutaj naprawdę takich składników, które po świętach gdzieś tam zostają, nie wszystkie zostają jakby skonsumowane i do takiego szaszłyka akurat ten element jest bardzo, bardzo wskazany. Szaszłyk ze schabu dzisiaj jest na rozkładzie, generalnie jeleń na rozkładzie. Przygotowałem również kotlety siekane z jelenia właśnie na tym naszym stanowisku, gdzie mamy właśnie tego grilla, ten rożen taki. Myślę, że one się tutaj sprawdzą, dlatego że no, dobry ogień, dobra temperatura, mięso z jelenia. Użyte tutaj jest mięso, tu postanowiłem sobie wcześniej już przygotować ten produkt, no bo wiadomo, w warunkach takich, jakich jesteśmy, ciężko byłoby gdzieś tutaj mielić to mięso. Ja akurat go siekałem. Siekałem go i to jest łopatka z jelenia, gdzie troszeczkę trzeba było się przy tym pobawić, bo ważne jest tutaj, żeby usunąć jak najwięcej tych ścięgien, żeby właśnie ten kotlet, który będzie grillowany, który będzie, no nazwijmy go takim burgerem w wydaniu myśliwskim, właśnie te ścięgna, powięzi, jeśli one będą usunięte, wtedy ten kotlet przy smażeniu, on będzie kruchy i miejmy nadzieję, że będzie miękki. Dlatego tutaj właśnie, kiedy usuwałem te powięzi, te ścięgna, siekałem sobie tak, że naprawdę to mięso jest bardzo starannie przygotowane. Przyprawy.
Buty wam się opalą.
No nie, ale że ogień zabija wiatr.
Nie. Kwestia przypraw to jest kwestią taką otwartą. No, <clears throat> wiadomo, sól, grubo mielony pieprz, musztarda tutaj, o której Tadeusz nas tutaj od samego rana już męczy, bo jest tutaj dodana musztarda, jest tutaj dodana odrobina dżinu, jest owoce jałowca, zmielone te owoce jałowca właśnie nadają ten smak taki właśnie leśny i to do tego. Tutaj, tak jak już widzimy, mam przygotowane. No i oczywiście grubo posiekana cebula.
Jeszcze pokażemy te narzędzie.
Grubo posiekana cebula, tak. Tutaj narzędzia są, no,
Bo jest pytanie, po co ten centymetr?
do końca jeszcze nie wiem, ale przy okazji tych narzędzi tutaj pozdrawiamy mojego przyjaciela Mariana. Na pewno on będzie oglądał to w Stanach Zjednoczonych, więc go pozdrawiamy serdecznie. Przy
A to aż stamtąd.
okazji zapytam, do czego jest ten centymetr, bo tak, <laughs> bo on mi to ufundował taki prezent. Wracamy do naszych kotletów. Właśnie w momencie przygotowania tego mięsa, mięsa z łopatki, już ono jest siekane. Mówiłem o tych przyprawach, mówiłem o tej właśnie cebuli, grubo siekana cebula, która tutaj właśnie na tym grillu, na tym rożnie, no cebula, no ona powoduje, że ten smak tego mięsa jest zupełnie, zupełnie no, odlotowy. Wiadomo, jeśli smażymy kawałek samego mięsa, on ma inny smak z dodatkiem cebuli, z dodatkiem czosnku.
Mogę coś powiedzieć? Władził o tej odlotowości, to się dopiero przekonamy.
<laughs> Krytyka, krytyka, krytyka już jest tak na porządku dziennym.
To nie jest żadna krytyka.
Dokładnie centralnie tutaj, gdzie widzimy na pierwszym planie ten pagórek i tutaj on schodzi do wody w prawą stronę. Tutaj właśnie były budynki zabudowania pułkownika Pawłusiewicza na Łęgu. Tak się tutaj to nazywało.
Czyli miejscowość Łęg jakby, czy Nałęg.
To był może nie miejscowość, ale to był taki przysiółek Soliny.
Nałęg. Przysiłek.
Przysiółek Soliny. On mieszkał nad samym Sanem. Tutaj, jak może w kamerze będzie właśnie widoczny, gdzie jest taka równa tafla wody, to właśnie jest bieg Sanu. On bardziej był właśnie przy tamtej stronie Tam było wyjście właśnie do miejscowości Werlas i tam już dalej w kierunku Rajskiego. Tutaj natomiast na lewo widzimy <clears throat> nasze te sławne stożki i tam na pierwszym planie jest taka jakby zagłębienie, tam jest Zatoka Teleśnicka. W czasie rykowiska, tutaj muszę powiedzieć to i chciałbym to powiedzieć o tym, że kiedy przewoziliśmy, mieszkałem wcześniej na Werlasie. Wspaniała miejscowość, przepiękna miejscowość. Tak, to powiem za chwilę. <clears throat> I z Werlasu, tutaj właśnie na tym ośrodku, w tym ośrodku pracowałem. Tutaj jakbym został ponownie zaszczepiony tą pasją łowiecką. Był ośrodek łowiecki przy właśnie tym ośrodku wypoczynkowym. Byłem kierownikiem małych obiektów, tak to się nazywało. Ośrodek gościł naprawdę no, wspaniałych gości, zresztą dwóch prezydentów, wielu, wielu różnych myśliwych. Stąd właśnie praca z tymi ludźmi, z sekcją łowiecką doprowadziła do tego, że postanowiłem zostać myśliwym. Mówiliśmy tutaj wcześniej o tym, o procencie mięsa w mięsie, no ale my akurat mamy to szczęście i korzystamy z tego, że mamy 100%.
No, cebulka też się trafi.
Cebulka też się trafi, tak. To wyżej.
Teraz jest fajnie, bo wiatr się uspokoił. Przełączyliśmy mikrofony. Jest po prostu zajebiście. Najważniejsze, pokażemy, żeby był dowód, że jest musztarda. Bez musztardy nie jem.
Jeszcze, poczekaj, poczekaj, ja będę ty trzymasz, dobrze? Proszę na dół, na dół, na dół jeszcze.
O, zobaczcie. Jest siekiera, jest musztarda, jest piła, jest wszystko. Stołeczek myśliwski, akcencik też. Nasz kolega Władziu, przygotowany na każdą okoliczność.
Weźmiemy tamtymi rękawiczkami.
Bo prawdziwy góral do lasu bez siekierki nie wyrusza. Siekierka musi być. Tak, Wiciu Chrobak zawsze, nie?
Tak.
Siekierka
Siekierka, tak.
i traktorek zawsze naprawił.
Siekiercze, tutaj właśnie określenie tych siekierek, ciupaszka, różne były określenia, ale siekierka zawsze powinna być. No oczywiście no, jest to ważną rzeczą, że wychodząc właśnie do lasu, No, powinniśmy być przygotowani na to, że może być taka czy inna sytuacja.
Można niedźwiadka spotkać, nie?
Więc taki sprzęt, który tutaj właśnie widzimy do przygotowania, do bielenia, do rozcinania, przygotowania tuszy. Czasami się zdarza tak, że tutaj są nasze tereny ciekawe, ciężkie. Dużo, dużo na literę C, prawda? Ale zdarzało mi się kilka razy, jeszcze kilka lat wstecz, kiedy trzeba było wynosić tuszę w kawałkach. Nie było możliwości, bo było gdzieś w takim terenie, samochodem nie można było dojechać, więc ćwiartka tuszy powoli do plecaka. No i taki sprzęt wtedy by się przydał. No, trzeba było sobie radzić właśnie siekierką. Tak. Już. Może w plecaku jest, gdzie mam plecak? Tam jest. Wezmę tamtym nożem. Nie wzięliśmy tu łopatki.
Pierwsza próba.
Pierwsza próba.
Jak mniam czy ojej?
Kawałek mięsa, który warto jest jakby sobie przewidzieć pewne kroki, co możemy z tego mięsa zrobić. Mamy szynkę, mamy schab, mamy żeberka, mamy łopatkę. Ja tak sobie właśnie planuję, pakując czy starając się gdzieś tam zabezpieczyć to mięso, właśnie na gulasz, na jakieś inne elementy i te kawałki, które nadają mi się do tego. Na przykład tutaj miałem już przygotowany takie właśnie plastry. Nie musiałem je rozbijać, nie musiałem je nic zrobić, tylko po prostu sobie nożem jakby filetowałem i zawinąłem tutaj w ten właśnie plaster, zawinąłem kawałek słoniny, który, to co mówisz, Tadeusz, czy krwiste, raczej nie krwiste. Ta słonina powoduje, że to mięso przejmuje ten tłuszcz, ten sok i jeśli będzie, wiadomo, no na takim ogniu z jednej strony będzie bardziej przysmażone, troszkę w drugiej troszkę mniej, ale ta słonina spowoduje to, że to mięso, nawet jeśli będzie troszkę przypalone, da nam tą soczystość. Dziczyzna ma swoje zasady. Ja przynajmniej takie odkryłem, że albo ma być miękka i zimna, Albo będzie troszeczkę al dente, ale ma być gorąca. Nie można tutaj, ja przynajmniej tak wywnioskowałem, zjeść zimnego steka, krwistego zimnego steka, bo to będzie surowe mięso, to będzie profanacja. Czasami ludzie inni mówią o tym, a bo ja to jadłem kiedyś dziczyznę i w tej chwili nie mogę jeść, bo ona mi śmierdzi. To określenie, że ona śmierdzi, ona nie śmierdzi, ona pachnie wiatrem, pachnie polem, pachnie lasem. Ten zapach jest taki, jaki jest. Czy chcielibyście Państwo, żeby pachniało nam kukurydzą, mieszanką, jakimiś kiszonkami? Nie. Dzisiaj i tak dziczyzna, aczkolwiek jeśli do tej dziczyzny dodamy odrobinę soli, pieprzu, czerwonego wina, czy ona zachowa swój smak, ale ten śmierdzący określenie na pewno Państwo to zmienicie na fascynujące, zajebiste, jak mówi Tadeusz. Czekaj.
Daje taki człowiek jest, że naprawdę chory. Słuchaj, ja każdą grypę tylko tym łykam, tylko ja tego nie rozpuszczam, wiesz, ja sobie na łyżeczkę i trochę, ale trochę ciepłego coś, wiesz, i połykam to całości, nie, że to mi idzie przez gardło.
Ja tak biorę, na czubek.
No wspaniała rzecz. A co to jest ten karminadel?
Ja tak, Tadziu, tak samo robię.
Zajebiste. Pycha.
No to Wicio robił.
No to jest wspaniałe. Tu przy okazji też chcę się pochwalić, bo zawsze jak wracam z Bieszczad, to są takie małe moje suweniry. To wszystko, co tutaj na stole, oprócz tych noży i cebuli, to jest prezent od mojego przyjaciela Bogusia Pasztora z Zagórza, myśliwego, którego już znacie też z naszych odcinków. I Boguś robi takie wyroby dla siebie, mnie też obdarował. Kiełbasa taka grubsza z dzika, <clears throat> normalna. Tu są kabanosy z dzika. Tu jest taka krakowska, też dzika. Tu mielonka. Oczywiście też mielonka w słoiku. A to, tak, a tu jest smalec z borsuka.
Domowej produkcji, tak. Specyfik.
Ja w to uwierzyłem, odkąd zacząłem używać, tak, ja się tym leczę naprawdę na gardło, na jakieś bóle.
Jak spróbowałem.
I teraz jeszcze wczoraj, jak byliśmy tam na kuligu, dowiedziałem się takiej ciekawostki. Gospodyni nam doradziła, że jeżeli się smaruje z tym smalcem w jakieś bolące miejsca, czyli kolana, kręgosłup, to najpierw tym właśnie smalcem, a potem jeszcze tak, a potem jeszcze wetrzeć w to miejsce krople na żołądek, krople żołądkowe.
Wetrzeć go, tak, wetrzeć.
Po prostu najpierw, ale zawsze w takiej kolejności, najpierw smalec, a potem krople. Czy na kręgosłup podobno rewelacja. Także jak wracam do domu, ja się tym leczę, ja w to wierzę.
Tutaj jeszcze chciałbym Wspomnieć taką radę, udzielić, jeśli można. To, co jest tutaj, kiełbasa sucha, kabanos. Ważne jest to właśnie przy rozbiorze tuszy, czy to dzika, czy jelenia, <clears throat> żeby można sobie mniej więcej jakiś ułożyć taki harmonogram, jakiś taki plan, co mogę do czego wykorzystać. To jest ważne, dlatego że później nie ma kłopotów z poszukiwaniem gdzieś tam w zamrażarce, czy przygotowaniem tego. I tutaj tak jak jest zapakowana, uważam, że to jest bardzo dobry sposób.
Próżniowo.
Próżniowo pakowane. Dzisiaj można taką pakowaczkę kupić.
A powiedz, Wiciu, z twojego punktu <clears throat> zawodowego, ile to może wytrzymać?
W tej chwili ja mam w lodówce wędliny sprzed świąt, więc to jest już drugi miesiąc i nic absolutnie się z tym nie dzieje.
Ale w zamrażarce. Czyli w lodówce. A w lodówce?
W lodówce produkt gotowy, który jest uwędzony, upieczony, pakuję go do próżniowej właśnie tej i dwa miesiące jest bez problemu. Ale jeszcze no, trzeba co dodać? Ale co trzeba dodać jeszcze do tego, że to jest mięso, że to jest 100% mięsa. To nie jest produkt ze sklepu. Ja nie mam nic przeciwko produktom ze sklepu, ale my mamy możliwość skorzystania z tego dobrodziejstwa, jakim jest las, że możemy coś takiego w domu sobie zrobić. I tutaj mamy naprawdę 100% najlepszego, najlepszego mięsa.
Ale to i to nie trzeba wielkiej umiejętności, po prostu.
Nie, nie, absolutnie nie. Dzisiaj jest różnych wiele wskazówek, różnych źródeł takich, gdzie możemy sobie to podpatrzeć, zobaczyć i spróbować.
Ale kabanosy wspaniałe.
Oczywiście no, my też idąc na początku do lasu nie widzieliśmy chmary byków czy dzików w atak. Nie. Szło się krok po kroku do tego właśnie, że dzisiaj umiemy to zrobić, że możemy sobie przygotować, mamy odpowiedni sprzęt, odpowiednie umiejętności i to jest właśnie ważne.
Słuchaj, Wiciu, ja ci jeszcze powiem, bo wielu się na przykład brzydzi czy przeraża, że to śmierdzi, to absolutnie nie.
Nie śmierdzi, nie śmierdzi.
Jeżeli to jest świeże, bo czasami są różne, nie? Ale jeżeli to jest świeże, gwarantuję, że to po prostu tak jakby no, delikatny tłuszczyk, bardzo delikatny.
Ale znowu tutaj występuje słowo określenie. Nie słowo, bo to jest śmierdzi.
No tak często mówią, nie?
To tak często mówią ludzie, którzy po prostu nie spróbowali tego i nie wiedzą lub usłyszeli gdzieś jakieś przekazy od kogoś innego, bo ktoś źle to zrobił.
No oczywiście, jeśli dzisiaj źle pobudujemy dom, to powiemy, że ten dom, on się z czasem zawali. Jeśli jest źle zrobiony taki smalec, to on po pewnym czasie zmieni barwę, zjełczeje i po prostu to widać.
I stary, no, po prostu.
Więc dzisiaj nie mówimy, bo śmierdzi. Absolutnie nie śmierdzi.
Ale słuchaj, nawet trochę starszy, jeżeli nam zmieni trochę barwę, bo ja mam też taki, to wykorzystajcie do smarowania.
Dokładnie to. W połączeniu właśnie z tymi rzeczami i tutaj znowu jest taka jakby dygresja do tego połączenia. My <clears throat> nie musimy szukać do tych naszych szaszłyków, do tych naszych kotletów, to co powiedziałem kiedyś, jakichś ekstra elementów.
Otworzymy
Prosta rzecz, która jest skomponowana, a mamy umiejętność tego komponowania, więc robimy sobie szaszłyk i robimy danie
i się leczymy.
i się leczymy. Smalec borsuka. Trzeba jakby przestudiować i przemyśleć, czym on się karmi i gdzie on przebywa, ten borsuk. Borsuk jest takim zwierzęciem, gdzie jego główna dieta są nasiona, korzenie. Więc stąd bierze się jego ten właśnie tłuszcz. Oczywiście ten tłuszcz tutaj może, bo taki borsuk, ile on ma tego? Nie, tam jest niedużo, dlatego że to jest właśnie sadło. To, które na przykład przy dziku, czy występuje to sadło, u tego borsuka oczywiście w zmniejszonej ilości jest go mniej, stąd ma takie właściwości, no cenny jest, bo jest cenny.
Dobrze, panowie, ja pakuję, żebym nie zapomniał, cholera, żeby ktoś mi jeszcze...
A my powoli
To jest zbyt cenne.
<laughs> będziemy przystępować do
I tu jeszcze raz kłaniam się Bogusiowi.
degustacji. Szanowni Państwo, jesteśmy już ku końcowi naszego pokazu. Tutaj w kamerze widoczne są efekty naszych działań. Oczywiście to, co zaznaczyłem, to są nie wzorce, to są rady, porady, te, które możecie Państwo skorzystać. Ten szaszłyk z jelenia, jeleń dzisiaj jest na rozkładzie, kotlet siekany z jelenia i oczywiście ten kociołek, w którym już był w poprzednim odcinku, tak samo jak i tutaj kolega Władysław, który jest tutaj bardzo aktywny, no jest ta pomoc u jego jest nieoceniona, no oczywiście Tadeusz.
Jest musztarda.
Jesteśmy już ku końcowi, więc chcielibyśmy serdecznie podziękować za gościnę, bo znajdujemy się na terenie ośrodka wypoczynkowego Agencji Mienia Wojskowego Rewita. Dziękujemy tutaj przedstawicielowi dyrekcji za gościnę.
Dziękujemy.
Także no, w tych niesamowitych Scenerii, tych Zalewu Solińskiego, otaczających nas tutaj gór.
Powiem jako twórca tych programów, a ty jesteś też współtwórcą, że ja zawsze podkreślam, ja nie reklamuję żadnych produktów w naszym programie, chyba że nasze książki naszego wydawnictwa, <laughs> ale zawsze zapraszam w bardzo ciekawe miejsca. I tutaj to, co Witek mówi, że to jest forma podziękowania, bo też trzeba sobie zdać sprawę, że to nie jest tak, że my się pakujemy, gdzie my chcemy. Jeżeli są tak piękne miejsca, to musi nam ktoś to udostępnić, musi się ktoś zgodzić, więc tutaj ukłony w stronę dyrekcji i jednocześnie oczywiście zapraszamy. Są takie ośrodki, są takie miejsca, gdzie warto przyjechać i tak jak tutaj, że macie vis-a-vis miejsce, gdzie mieszkał pułkownik Pawłusiewicz.
Historia, gdzie jest po prostu no, namacalna, historia, gdzie tutaj się tworzyła historia bieszczadzkiego myślistwa i konologii, gończy Polski.
Kultowe miejsce. Popatrz tam. Tam sobie możesz usiąść z książką na dnie jeziora i sobie wyobrażać, że tu pułkownik mieszkał.
I tutaj dokładnie, dokładnie tak. Przystępujemy do próbowania.
Także Wiciu, dość oficjalnej części, jesteśmy głodni.
Zobaczmy, co z tego. Dziękujemy serdecznie jeszcze raz i zapraszamy.